Siema, witam w kolejnym odcinku. Dziś zwiedzimy opuszczone kino, tam jest ze mną Przemek i sobie najpierw zejdziemy na dół. Kino już obeszliśmy wcześniej. Jest naprawdę spore, to jest kinoteatr dokładnie. Już niestety nie jest w najlepszym stanie. Jak widać tu ładne na ścianach. Już trochę tutaj niestety syf jest w tym miejscu, bo jest jednak kilka wejść do budynku i to bardzo łatwych. I jest on tak naprawdę w środku y, małego miasta. Jeśli znajdę coś o miejscu tym, to wam podeślę oczywiście linki w opisie, to się dowiecie, gdzie jest to miejsce. Bo tak teraz to nie będę mówił, ale jeśli znajdę jakiekolwiek informacje, no to, to wam powiem. Tu mamy tablicę informacyjną. Dzisiaj w kinie seanse popołudniowe, seanse wieczorne, nocne. Ciekawe. Na dole jeszcze trochę, trochę syf tak naprawdę. Tu jakieś łazienki. Łazienek będzie dużo, to nie będziemy do nich zaglądać, bo to jest niewarte uwagi kompletnie. Tu jakiś mały magazynek. Tu już nawet nie pamiętam, co było. To było chyba od kotłowni, tak? Czy... A, tutaj to my chyba nawet nie przeszliśmy. O ile, dobra, że to się nie zamknęło za mną. Tu mamy siedzonka stare jeszcze. Od tej sali. O, tu ile butelek. Ale stare butelki. Naprawdę bardzo stare. Ho, ho, ho. Zapasowe stanowisko dowodzenia kierowania ogniem dwudziestej siódmej baterii. No to to, <laughs> to nie jest ewidentnie z tego. To albo jest... Spójrzmy sobie, co jest tutaj. U, a, puste. To albo jest rekwizyt, albo zostało to przeniesione, bo również w miejscowości tej są baterie właśnie artyleryjskie. Jak ktoś jakkolwiek zna takie rzeczy lub kojarzy, no to już może się domyśleć, jakie województwo. Potem tylko miasto i tak naprawdę już, już wiadomo, gdzie to wszystko jest. Sporo ciekawych rzeczy. Tu nie będziemy sobie przechodzić, tam są tylko jakieś firanki i powybijane okna. No ale tu jest jakby nasz, taka nasza główna atrakcja, że tak powiem. Tu musiało być milion siedzonek różnych. Też takie już raczej do stania. No ale tu jest po prostu mega ciekawie. W sensie budynek nie jest w najlepszym stanie zachowanym, jak już wspomniałem, lecz ma on bardzo fajny klimat. Takie jednak kino z czasów P R L-u.
I tak naprawdę na filmie można pokazać wszystko. Jeśli ktoś był kiedyś w kinie po prostu, no to e, w takim kinoteatrze, to po obejrzeniu filmu drogą dedukcji można dojść do wszystkiego, co jak tu kiedy działało. Tu też taki mały, pusty magazynek. Świetlówki jeszcze się pozachowywały. No, to jak widać była główna scena. Tu można sobie przejść do góry, są dwie drabiny. Sobie obie zahaczymy na szybko. <clears throat> Tam chyba dalej przejścia nigdzie nie ma, więc nie będziemy iść. I tam u góry też nic nie ma, żebyście tylko widzieli. Ale za to już druga drabina wprowadzi do zupełnie innego miejsca. Tu pod nami były zapadnie. Tam jakoś się dostaniemy w końcu, już nie pamiętam nawet którędy, szczerze mówiąc. Ale się dostaniemy. Bo tu nie ukrywam, że trochę, trochę labirynt to jest. Tu pewnie jakbyśmy zeszli, byłaby szansa, żeby trafić tam właśnie. Do tej piwnicy, co wcześniej byliśmy. Mówię, łazienki, pust-, pusty pokój, piwnica i wejście na górę. Przejdziemy sobie tylko tutaj i pokażę wam od razu. Ups, bo się zahaczyłem. Tu boiler wielki od wody. Jednak sporo tych toalet tu było i nie tylko. I tu tak, tu zaraz sobie zobaczycie to, to lepiej. Tam już stra- straszne gruzy. To jakby druga salka kinowa. Tam obok ludzie normalnie. Budynek kompletnie niepilnowany. Jeszcze na początku eksploracji spotkaliśmy tu jakichś ludzi. Jakieś prysznice, coś. Wieszaki. Albo bardziej magazynki niż prysznice lub łazienki zwyczajne. Lub dla aktorów coś po prostu. Naprawdę miejsce, spory labirynt. Muszę przyznać. Dobra, tam już wszędzie byliśmy, to sobie pójdziemy do piwnicy. W sumie znowu można powiedzieć. Mała piwniczka. Głównie w celach magazynów. Jakieś rury, bardzo niska zresztą. I tu już się ładnie... Patrzcie na te kropelki wody, jak ładnie wygląda. No wiadomo, już woda w budynku się zbiera, ale patrzcie, tu jak to ładnie wygląda. Sufit cały taki jakby oszklony był. Takie kawałki szkła małe. Jak to oświetlam, to naprawdę bardzo ładnie wygląda.
Naprawdę mogło, mogłoby to być fajne. No i tu mamy jakby zapadnię. Ja tak obstałem, że mogło to do tego służyć. Taka zapadnia czy coś. Tu mamy wieszaki na ubrania, na, szybki, na szybkie przebranie się czy coś. Tu były wszędzie te wieszaki. Tu właśnie mogła być taka zapadnia czy coś. Naprawdę bardzo fajne. Aż mi się to kojarzy z jakimiś moimi wyjściami do kinoteatru. Zawsze było... Nie ukrywam, że jak byłem młodszy, bardzo mnie ciekawiło, jak to wszystko mogło wyglądać zawsze. Jak ci aktorzy się przebierali i tego typu rzeczy. Zawsze mnie to bardzo interesowało. Nie ukrywam. No jeszcze jakby takie też pseudo wejście do budynku. O, puste, jakieś graffiti. No mówię to tak tylko, żeby pokazać, no ale tu już trochę ciekawsze. No i tu sobie zaraz wyjdziemy, żeby się nie wspinać od samego dołu. Też puste. Jakaś tam y, toaletka właśnie, czy coś. Tylko jeszcze sprawdzimy sobie samą górę, żeby dopełnić jakby to piętro. Później sobie przejdziemy, bo są dwie klatki schodowe, ale tą jedną będzie trzeba przejść tak w trochę bardziej skomplikowany sposób. Pusto. I tu też niestety taki... Nawet nie wiem, do czego mogło to służyć. Tu jeszcze ten... Yy, od czujki do dymu. Czujka dymu. Ze spryskiwaczem pewnie. Jeszcze wyglądała na nie taką starą. No a kino, patrząc po y, stanie budynku, y, może po okolicy nawet, y, pochodzi z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, coś takiego pewnie. Dobra, tu byliśmy. Ale dobra, się zagadałem i się cofnąłem o jedno piętro za, za bardzo w dół. <laughs> Się pomyliłem. Tak. Tu jakby do... Nie wiem, do czego to mogło służyć dokładnie. Mi się to kojarzy, że na tych mogli, mogli aktorów wciągać, czy coś. Szczerze mówiąc, naprawdę nie wiem. Lecz jest to bardzo ciekawe.
Dobra. Jesteśmy na... no, nad sceną tak naprawdę. Tu te wszystkie rzeczy od rekwizytów różnych. Tam są jeszcze takie właśnie jakby szelki dla aktorów. I tu mamy takie małe przejście dla scenarzystów i tego typu ludzi. I tu sobie można przejść i zobaczyć. Ja się bardzo zachwyciłem tym. Tu wszędzie, tam jeszcze już nie. Ale tam dalej żarówki wszędzie, wszystko do oświetlenia. Się naprawdę bardzo, bardzo fajnie działać. Tam dalej nie przechodzimy, bo nie ma szczerze mówiąc po co. Bo wszędzie jest to samo. Tylko tu tutaj prowadzi do zejścia do drugiej klatki. Więc naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Tak o, zejścia, zejścia z drabiny. Nie spodziewałem się, tu, że tu coś takiego może być. Szczerze mówiąc, w ogóle inna klatka. I dojście do tej klatki, przynajmniej teraz, może kiedyś było trochę inaczej, jest tylko tędy. Nie ma żadnego innego wyjścia do niej. Ciężko zawsze z tym plecakiem trochę. I panelem. Dobra, najpierw sobie spojrzymy tutaj, ale to też jest bardzo ważne i ciekawe miejsce. Rzutniki. To były rzutniki wszystkie. Tu cała elektronika. Proszę bardzo, elektryka, prąd nie tyka. <laughs> Naprawdę też bardzo ciekawe miejsce jak na kinoteatr. O, a tu ciekawa sprawa. Nie zauważyłem tego wcześniej. Czujka ruchu. Ha. Szczerze mówiąc, wchodząc akurat do tego budynku, bo dzisiaj byliśmy w jeszcze jednym, nie pomyślałbym, że mogła być tu kiedyś czujka ruchu, bo raczej nie jest ona z za czasów, jak to działało. Tu puste pomieszczenie. Chociaż ciężko stwierdzić też, od kiedy ten budynek jest opuszczony. Bo może, nie wiem, jak jest opuszczony od, załóżmy, czterdziestu lat. No bo tak na oko muszę powiedzieć, że trzydzieści czterdzieści. Tu taka toaleta albo swajczona, albo w takim czarnym stylu, ale nic tam nie ma. Sobie zejdziemy na dół. I to będzie chyba wszystko, o ile się nie mylę. No tak, jak już to przechodzę drugi raz, to nie jestem w stu procentach pewien, co pokazywałem na filmie, a co obszedłem bez, bez filmowania. Taka normalna klatka schodowa, trochę się ciągnie w dół.
I tu jakby kotłownia. Znaczy tu jest cała rozdzielnia, a tu była bardziej kotłownia. No, tak, też jakieś bezpieczniki, tego typu rzeczy. Kto wie właśnie, może ten, to miejsce było kiedyś dużo bardziej chronione. No, tu już nic nie zostało zbytnio. Ups. Okej. Sytuacja dziwna. Panel mi się wyłączył. Musimy skorzystać z latarki z telefonu. Wybaczcie to słabe oświetlenie w tym momencie, ale stało się coś bardzo niespodziewanego. Nie ukrywam, że trochę się zlękłem. Naprawdę. Dobra, wydaje mi się, że pokazałem w miarę wszystko. Widzimy się w zakończeniu lub w dalszych pomieszczeniach. Yy, dobra, wiecie co? Obchodzimy teraz tylko to i zaraz zakończymy film. Tylko chciałem dodać, że panel po prostu mi się wyłączył od tak. Yy, co jeszcze ma sens, bo mogło się wyłączyć, yy, bo jednak nie ładowałem go. Ale bardzo dziwną rzeczą, bardzo dziwną rzeczą było to, że schodzę po drabinie z latarką w telefonie i nagle latarka się sama wyłączyła. Więc no ja tu nie chcę siać czegoś odnośnie tego budynku, ale to było, to było bardzo dziwne. Sami możecie to ocenić. Wydaje mi się, że wyłączenie panelu się samo nagrało, no a później musiałem sobie jakoś oświetlić drogę, żeby wrócić. No to się nie nagrało. Yy, znaczy to, to już się nie nagrało, bo nie nagrywałem tego. To się latarka sama wyłączyła. Cóż, dziwne zdarzenie. Mam nadzieję, że panel niedługo zacznie działać, bo jeszcze na dzisiaj i jutro zostało mi kilka eksploracji. No cóż, mam nadzieję, że film się spodobał. Był jednak alarm. Teraz widać, musiał być nawet więcej czujek ruchu, ale to bardzo dawno. W każdym razie mam nadzieję, że film się spodobał. Daj, zostawcie jakiś komentarz. Możecie e, strzelić jakiś, e, jakiegoś lajka, podesłać. Ja oczywiście wam postaram się wstawić jakieś linki. Wpadajcie do Instagramów i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!